Witajcie kochani, wracam, wracam, już powiedzmy, że się ogarnęłam. Powiem Wam, że szalone były dwa tygodnie. Mam tu notes, rozpisałam chyba to, co pamiętałam, że chcę Wam na dzień dobry przekazać. Coś mi tutaj się błyszczy. Ach, ale napijmy się kawy, tak? I jeszcze chwilkę. Ach, dobra. Mam pokrótce rozpisane tak, żebym ja o niczym nie zapomniała Wam powiedzieć, więc pozwolicie, że ja będę korzystała z tych swoich notatek, bo naprawdę sami wiecie, że przeprowadzka to jest duża sprawa. Tak to ujmę. Jest multum roboty, przede wszystkim tak, był tu remont, gładź. Ta gładź mi do dziś wychodzi, ten kurz, wiecie. Codziennie latam i sprzątam i nie wiem, nie widać tego końca, a tak naprawdę mieszkając tu dalej się kurzy, tak? Kurzy się przy użytkowaniu i no niekończąca się historia, jak jest na razie. Ostatnio dzieciom wysprzątałam pokoje tak na glans, ale dzisiaj tego jeszcze nie zobaczycie. Przynajmniej nie w tym filmie, tak? Ja na pewno dzisiaj, mam nadzieję, że dzisiaj nagram pokrótce pomieszczenia, ale to właśnie zastanawiam się, tak? Bo z drugiej strony fajnie by było pokazać już, jak będą meble, bo we wtorek, czyli jutro, przychodzą Wojtka meble i nasze nowe krzesła. I się zastanawiam właśnie, czy dzisiaj Wam pokazać, jak wygląda, nagrać jego pokój, a potem ewentualnie Wam pokazać, jak wyglądają meble. Wszystkie linki postaram się na bieżąco rzucać, bo wiem, że w jednym filmie powiedziałam Wam, którego jeszcze nie widzieliście, a będziecie widzieć w czasie, bo te filmy teraz będą wszystkie rozłożone w czasie. Ja tylko dzisiaj przyszłam tak z tego nowego mieszkania, ale jeszcze ja mam filmy z tamtego mieszkania, które chciałabym Wam po prostu puścić. A wiem, że było tam na pewno gotowanie. Gotowanie. A dalej nie wiem. Genialnie. Mm, wiecie co, nie pamiętam, tak? Nie, nie jestem w stanie sobie w tym momencie przypomnieć, bo to jednak rozciągnęło się na dwa tygodnie. Mój zarobek za ten miesiąc będzie taki, ale nic. Nie, o tym, nie na tym życie polega, prawda? E, co ja tu mam? Mieszkanie wysprzątane. <laughs> Pierwsza moja myśl. E, no, wysprzątane, tak? I tak codziennie sprzątam. Jeszcze wiele rzeczy mi zostało takich drobnych do posprzątania. Ale to jeszcze pewnie dzisiaj to sprzątanie usłyszycie parę razy, bo tu w międzyczasie wszystko wyjdzie. Wiadomo, przyjdą meble, trzeba będzie je poskładać, powycierać.
I, i, i poukładać. Bo y, jak ja bym Wam pokazała nasze szafy, gdzie nie mamy wszystkiego, y, to jest tak, że Krystka szafa jest cała zawalona naszymi ciuchami. Na przedpokoju, który sobie zostawiłam na razie słupek i to była świetna decyzja zostawić sobie słupek na chwilę, dopóki sobie czegoś tam nie kupię w czasie, bo dzięki temu mam gdzie trzymać ubrania. Fakt faktem one są na ścisku, ale są. Szafa na przedpokoju jest również zawalona, więc powiem Wam, że <laughs> ja nie wiem w ogóle, skąd człowiek ma tyle rzeczy. W kuchni miałam okropny, ogrom, ogromny problem, żeby pomieścić się z swoimi rzeczami, bo szafki nie są bardzo ustawne, nie są bardzo pojemne. Zastanawiam się cały czas, czy nie jechać do Ikei po parę mm, takich półeczek do szafek, takich białych. One tam chyba po dwadzieścia złotych są. Nie wiem, jak one się, takie półki do szafek. Nie wiem, czy one mają jakieś inne nazwy, czy, czy co. Ale tak po prostu nie mamy kompletnie czasu jechać na tą Ikeę. I tak jedną sobotę zawaliliśmy, pojechaliśmy na Ikeę, to wiecie, ile to jest godzin łażenia za wszystkim i za niczym. Mm, tak, we wtorek, a dziewięćdziesiąt procent rzeczy już mamy. E, na tamtym mieszkaniu co zostało? Zostały moje kwiatki. To się kręci. Ojej! Jakby co, dziękuję. Zostały kwiatki na pewno. Mój steper został. I prawdopodobnie jeszcze stamtąd zabierzemy żylandor z małego pokoju, tam gdzie Krystek miał pokój. I sobie go tutaj powiesimy. O, dobra kawa. Ehm, tak, w, we wtorek mają być meble Wojtusia i nasze krzesła. Zamówiliśmy mu szafę, komodę i półkę na zabawki. Waham się, czy to nie było za mało, czy to nie był za mały wybór, aczkolwiek jego pokój też nie jest duży. A jakbyście zobaczyli teraz, co tam jest. Tam są pudła z zabawkami i parę pudełek z ubraniami. Ale to takimi ubraniami jak spodenki letnie, ciuchy na sprzedaż, takie o, drobne rzeczy. Już nic takiego, co musiałabym wyjąć, bo chcę założyć. W piątek nasza szafa. W piątek powinna być nasza szafa do dużego pokoju z firmy Meble Forte. Kolekcja Snow, ta biała, matowa.
Bo mamy z tego właśnie tą komodę i witrynę. I brakuje nam centymetra, żeby stawić tą szafę. Liczymy na to, że jednak ten centymetr się znajdzie i się zmieści wszystko na jedną ścianę, że ja nie będę musiała komody wkładać tu wtedy. Bo łóżko docelowo będzie tak stało. Ja teraz siedzę przy stole naszym. No, no a tutaj na razie stoi pranie, tak? Potrzebuję suszarki na balkon. Właśnie muszę chyba do męża napisać, że wracając z pracy mógłby zajechać kupić suszarkę, bo mamy jeszcze wiertarkę taką mocniejszą pożyczoną od taty i po prostu tu musi powiesić obrazek, ten nasz ślubny. Przy okazji bym mi tą suszarkę powiesił, bo mamy mieć, nie wiem, w środę siedemnaście stopni, a ja w łazience nie mam suszarki, tak? Więc jest problem, gdzie powiesić pościel. Mam y, naszą pościel zmienioną, u Krystka jest zmieniona pościel, są świeże ręczniki i to wszystko czeka, żebym ja to wyprała i nie mam gdzie powiesić, bo no nie oszukujmy się, wieszając w mieszkaniu jest, robi się wilgoć, tak? Gdzie Wojtek, jako że ma mieć, ma alergię na pleśń, to mamy nie posiadać wilgoci w mieszkaniu, tak? Jest ten, to coś pochłaniacz wilgoci, no ale wiecie, jak to działa. W sumie do tej pory nigdy nie narzekaliśmy na ten, na tą, na to pudełko, tak, zbierające. Dalej. Więc tak, liczmy, że w piątek przyjdzie moja szafa, złożymy ją w piątek albo w sobotę i ciąg dalszy będę miała sprzątanie. Wiecie co, po prostu to jest niesamowite. Eee, dalej. W lipcu remont łazienki, toalety. Tak, w lipcu planujemy robić remont y, łazienki, toalety. Już wstępnie mamy zamówionego fachowca. Jest to mój kolega z y, szkoły podstawowej. Obecnie robi y, remont u moich rodziców. Y, kładzie w kuchni płytki, tam na tamtym mieszkaniu, płytki na ścianie i yy, glazurę, nie wiem, gres na podłogę, tak? Glazura to chyba na ściany, tak? A podłoga to podłoga. E, więc planujemy wstępnie tam robić. E, wtedy w lipcu mąż ma urlop, robimy remont. Ja się z dziećmi przyniosę albo, nie wiem, do rodziców. Jak będzie ładna pogoda, to pewnie zamieszkamy na parę dni na działce. Liczę, że się szybko obrobi.
Sprzątania nie ma końca. Tak, nie ma końca. Zadymione mieszkanie. Poznałam sąsiadów, przedstawiłam się sąsiadom naprzeciwko, ale wiecie, ja mam bardzo kiepską pamięć i do imion i niestety nie pamiętam, ale to takie starsze małżeństwo, więc wiadomo, że po imieniu nie będę, tylko pan, pani dla mnie są. I się właśnie dowiedziałam, że to mieszkanie przeszło zadymienie przez spalone frytki na oleju. A mówiłam do męża, że mówię, ta szafa jest brudna nie od brudu, tylko ona jest taka osmolona, nie to od brudu. Jednak ja miałam rację, że ona była osmolona. Tak, okazało się, że e, zadymiło się mieszkanie od z frytek, które zostały na gazie i podobno było zaczadzenie z pana, który tu mieszkał i sąsiada obok, bo go ratował, tak, i w ogóle taka akcja podobno była, więc już wiem, czemu te okna nie są takie ramy. Wiecie, chodzi mi o ramy, że, bo moja, moja mama akurat jak mi pomagała sprzątać, to mówiła, że ona nie wie, czemu te ramy są takie siwe, bo one nie są żółte. Tak, okej, żółte bym zrozumiała, no od gazu, od słońca, tak, żółte. Ale one są takie sine, te ramy, takie siwe. I się śmiała, że przez całe wakacje będę codziennie szorowała jedno okno, żeby je trochę wybielić. Bo faktycznie, jak może tutaj na przykład w dużym nie widać, tak w kuchni bardzo mi się to rzuca w oczy, przynajmniej mi. Może dlatego, że wiem o tym. E, są takie miejsca, gdzie naprawdę jest, są siwe. No i wiem z jakiego powodu, tak, że właśnie taki tu się zdarzył wypadek i taki nad, jak na balkonie, jak otwiera się okno i jest ta ściana. I też ściana nie jest biała, tylko siwa. Wcześniej mi się to nie rzuciło w oczy, tak? Dopiero wczoraj to zauważyłam, że jest ta ściana też taka siwa. W międzyczasie też się dowiedziałam, że mieszkanie było zalane, tak troszkę mocniej zalane było niż na to wskazywało. Przez to też ściągając taśmę z sufitu, żeby tam przy malowaniu, tak, żeby były proste linie, taśma zerwała nam sufit.
Mąż po prostu tak się wtedy wkurzył. Nie wiem, czy na którymś filmie tego też nie będzie, więc jak się powtarzam, naprawdę sorry, ale no nie jestem w stanie w tym momencie wszystkiego sprawdzić, bo wolę siąść, nagrać, niż siedzieć i sprawdzać, co ja mam nagrane, a co nie. Bo ja wierzę, że Wy to i tak zrozumiecie, a jak się tam powtórzę raz, czy... Nie, no zaraz to na pewno może się powtórzyłam z tym, tak? Mm. No, i więc trzeba było jeszcze raz y, zagruntować, położyć gładź, zagruntować, jeszcze raz pomalować Wojtka sufit. Yy, będą filmy, co wcześniej nagrywałam. Tak, będą filmy wcześniejsze, puszczone. Na pewno macie tam lasagne. Na pewno jest y, haul z, z Ikei. Y, jest haul z Pepco. W ogóle z Pepco to kilka razy łaziłam, ale nie macie całego haulu, ale przy, y, jak to się mówi, room tour, czy room house, tak, bo jesteśmy w mieszkaniu. Będę mówiła, to przy okazji Wam pokażę na przykład, że co nie było na holu, to Wam powiem, że to kupiłam w Pepco czy tamto, tak żebyście mniej więcej wiedzieli co i jak. No i muszę nowe filmy nagrywać, tak? Jeden film cały czas mi wisi w pamięci, że muszę coś tam dograć na ten temat. Albo przynajmniej dwa filmy mam takie, co wiszą mi, że coś muszę dograć. Więc to też tak będzie, bo będzie początek z tamtego mieszkania, a koniec będzie z tego mieszkania. Więc też będzie wesoło. Muszę poruszyć tam jakieś kwestie takie, takie ważne. E, dalej, co się jeszcze u nas dzieje? Dzisiaj o siedemnastej muszę wyjść e, i planuję wziąć samochód do tego. Stwierdziłam, że nie będę lecieć na piechotę. Jeszcze jakbym miała rower tu przyniesiony, to mogłabym pojechać rowerem, bo jest naprawdę śliczna pogoda. Ja chodzę w kamizelce i bluzie. E, tak, bo kurtkę musiałam oddać do krawcowej, bo mi się zamek popruł i zostałam bez kurtki. Ale pani powiedziała, że dzisiaj będzie do odbioru. Hmm, to jak ja mam zrobić? Jak ja na siedemnastą muszę być w jednym miejscu, a do szesnastej pani jest na targu. Tak, żebym mi jutro nie musiała lecieć. No, zobaczymy. Eee, albo mogłam zapłacić i mężowi powiedzieć, żeby zajechał. Tak, on będzie dzisiaj bardzo wykorzystywany przeze mnie, bo on już tam ma parę rzeczy, które ma załatwić, wracając z pracy. Więc mogę się nie obrobić.
Ale tak, planuję siąść w samochód i pojechać, aczkolwiek nie lubię jeździć sama. E, stresuję się jeszcze. Przyznam się bez bicia, powiem Wam, że się stresuję. Jeszcze jak za mało gazu dam i mi gaśnie dziad, to po prostu jestem tak podłamana. Oj. Mm. Tak. A w środę jedziemy do Lublina, do lekarza z Wojciechem. Wyobraźcie sobie, że coś mu się w nogę stało. Pierwszą naszą opcją jest, że chyba zwichnął kostkę, tak? Ale nie jesteśmy do końca pewni, bo tak naprawdę nic nie widać. Ja tylko wiem, że on miał wypadek, skakał z krzesła, takiego taborecika, wiecie, taki taborecik. Tak, żeby sobie siąść na przykład i buty zawiązać, tak? Z takiego naprawdę małego taborecika skoczył i wiem, że źle skoczył i go noga bolała. Oj, przepraszam. I, i, i. I chyba we wtorek zauważyłam, że on utyka. Że tak przez weekend to nie było widać, ale właśnie, że we wtorek zaczął utykać. Potem chyba mąż był w piątek na dworze z Wojtkiem rano. Też mówił, że utyka. I w piątek jeszcze rozmawiałam z Martą, żeby dowiedzieć się tak, jakich lekarzy poleca ortopedów, bo stwierdziłam, że nie ma sensu dzwonić do lekarza rodzinnego, bo po to mi da skierowanie, żebym ja czekała kilka <laughs> miesięcy na wizytę, bo to nie jest niestety hop siup taki stan, że tyki już mam, ale wiem, że Wojtek niekoniecznie chce chodzić. Jak po domu jeszcze biega, wariuje, tak na dworze przejdzie się, ale widać, że w pewnym momencie ta noga go boli i nie chce już chodzić. Niestety muszę się poruszać z wózkiem. Nie ma takiej opcji, żebyśmy się nie poruszali, więc udało mi się na środę znaleźć prywatnie lekarza, który nawet jest polecany. Jest polecany na stronie znany lekarz. Ja tam bardzo często sprawdzam tych lekarzy, a przynajmniej może nie lekarzy tak jak stricte, tak? Chodzi mi o opinię, tak? Coś tam Krystek robi. Chodzi mi o opinię, czy mają podejście do dzieci. Bo z Wojtkiem to jak z Wojtkiem. Chłop ma różne pomysły. Z tego, co się orientuję, sto pięćdziesiąt złotych wizyta. Ale nie jestem pewna, czy u tego lekarza, bo najpierw się pytałam o innego. I było właśnie, że sto pięćdziesiąt złotych wizyta, z U S G dwieście. Więc cena względna, więc zobaczymy, jak tam nam pójdzie w środę. Wzięłam na popołudnie, żeby jechać z mężem. Łatwiej mi będzie, jak mąż jeszcze będzie i Wojtka trochę tam Bo mnie to ostatnio w ogóle syn olewa. Przynajmniej doceniam, że przez ulicę idzie za rękę. Bo Krystek to absolutnie nigdy nie chodził za rękę ze mną. A ten to chociaż da rękę, żeby przejść przez ulicę. Eee, więc e, zobaczymy w środę. Dowiemy się w środę, co jest. Mam nadzieję, że to zwichnięcie, skręcenie, skrę... no ale widzisz, nie ma siniaka żadnego, nie ma spuchniętego. A Wojtek tak, raz pokazuje, że go boli noga, raz go pokazuje kolano, raz pokazuje, że stopa i tak naprawdę nie możemy się dowiedzieć konkretnie, co go boli. E, mam nadzieję, że to nie są kolana, że mu nie siadają od wagi kolana, od tego, że szybko rośnie. Nie wiem, mam nadzieję, że nic związanego z wzrostem i wagą. Chociaż jakiś tam tak otyły nie jest. Jest takim pulpecikiem tam. Waga u mojej mamy została moja. A chodziłam jeszcze, się zastanawiałam, co ja mam jeszcze od nich zabrać. <laughs> Tak, wagę. Mm. I najfajniejsza wiadomość tego dnia. Wojtuś dostał się do przedszkola, do dwóch przedszkoli. Dostał się tutaj na y, braci Wójcickich i na obrońców pokoju. Dostał się do przedszkola, więc mamy teraz wybór. Fajnie, fajnie. Obydwa są w... Jedno ma chyba czterysta metrów od nas, drugie jest czterysta pięćdziesiąt metrów, więc super, w ogóle fajnie. Teraz się zastanawiam, które przedszkole wybrać. Jedno znam, tak, bo Wojtek chodził do... Na, Wojtek, Krystek. Krystek chodził na obrońcę pokoju. Byłam zadowolona, tak, z tego przedszkola. Tego nie wiem, na zakręcie wiem, bo to tak mówią na zakręcie, koło właśnie na braci Wójcickich. Podobno jest bardziej polecane przez rodziców, więc waham się trochę, żeby pójść w tamtym kierunku. Tam również będzie Adaś, Adaś brat cioteczny, wujeczny, tak? E, kuzyn, o, kuzyn będzie, czyli mój chrześniak. Będzie właśnie tam chodził i chyba by byli w jednej grupie. Chyba, bo w sumie trochę tych dzieci jest. Patrzę, bo coś, jakaś wiadomość mi przyszła. <clears throat> Mm, ale zobaczymy. Muszę się na któryś zdecydować i chyba do końca marca yy, zanieść dokumenty potwierdzające, że tak zostajemy w tym przedszkolu, więc fajnie będzie. Cieszę się, matka odżyje. Co ja będę robić? Kurczę, będę miała posprzątany dom. Będę mogła się zrelaksować. Dobra, i się skończyła moja lista. dwadzieścia jeden minut. Dużo gadaniny, dużo o wszystkim i no tym, co się u nas dzieje, tak? I się zimno zrobiło. U. Oj, tak, mm, właśnie, codziennie się kładziemy spać bardzo późno. W sobotę poszliśmy spać o dziesiątej, ale jeszcze, jeszcze ja po prostu siedziałam na tym łóżku, tak oparta, że mi yy, o, łóż, o ścianę tą i mi po prostu oczy leciały. Leciały mi oczy. Nie byłam w stanie usiedzieć. A byliśmy w sobotę na urodzinach Adaśka właśnie, trzylatka Adasiek miał. Poszliśmy na urodziny, no fajnie się bawił Wojtuś. Potem nas odwieźli nawet do domu. Ciocia Ania nas odwiozła do domu, więc było fajnie, bo w sumie było to kawał drogi. W tamtą stronę to tak przyjemnie się szło, bo słoneczko świeciło, wózeczek mieliśmy, po drodze mijaliśmy koparkę i traktor, więc dziecko było uchachane. A że nie mógł chodzić, to wózkiem mu się dobrze jechało. No szkoda, szkoda mi tej nogi, bo chcę, chcę wychodzić na dwór. Dzisiaj go wzięłam, no trochę pospacerował, ale potem siadł już do wózka i już tak niekoniecznie chciał wyjść. Ale chcę na plac, chcę się huśtać, chcę iść do piasku, chcę się pobawić i tak mi szkoda go. Bo nie wiem naprawdę co mu, może faktycznie tylko skręcił, zwichnął, naciągnął. A jeszcze cały czas walczymy z tym, żeby, bo Wojtek chodzi na palcach yy, i nie możemy go nauczyć yy, chodzić na stopach i yy, już jest w takim wieku, że wydaje nam się, że moglibyśmy go nauczyć, żeby chodził na pełnych stopach. I pan doktor nam tłumaczył, że od pięty, żebyśmy my wszyscy na piętach chodzili, tak? Żeby on zaczął na piętach chodzić i potem, żeby stawiał yy, od pięty do palców, tak? Czyli wiecie, od pięty do palców, tak? O tak, tak. No. <laughs> Sztywną rękę mam. Ale yy, i ostatnio pokazaliśmy mu, żeby chodził na całych stopach. To wiecie, jak taka pokraka chodził, tak jakby nie umiał chodzić na stopach. I nie wiem, yy, nie wiem w ogóle, co mam myśleć na ten temat. Liczę, że w, w środę coś nas Pan nakieruje.
Bo nie ma ściągnięcia, ściśnięcia mięśni, czy tam ścięgien w tych nogach, więc nie wiemy, nie wiemy. Też mnie to stresuje, bo zaczyna mocno chodzić na dworze po, na palcach. Bo tak to jeszcze na dworze chodził normalnie w butach, a już zaczyna chodzić na palcach. I już nie wiem. Oj, jak to z dziećmi, to wiecie. Zawsze jakieś ciężkie sytuacje. O. Mam nadzieję, że wszystkiego nam powie Pan. Dowiemy się. Jak nie, to może jakąś rehabilitację na jego nogi, na te stopy. Kurczę, no nie wiem, powiem Wam. Miałyście taki problem z dziećmi? Napiszcie mi, że będzie okej. <laughs> Pocieszcie mnie. Aj, dobra. I chyba tyle. Tyle. Pół do pierwszej idę obiad gotować. Jakby co, to mam na obiad resztki frytek, które na pewno ucieszy się Wojtek. A dla nas zrobię pomidorową i bawię się samochodzikiem, jakby co. Eee, i sos, bo mam e, rosół, a w rosole pływa takie ładne łódko i taka ładna e, szpondera taki. I mąż mówił, żeby zjadł taki sosik z takim mięskiem. A ja mówiłam przecież, ja już widzę, jak jem z musztardą tą wołowinkę. Więc wyszło tak, że muszę się podzielić z wołowinką. Dobrze, większy kawał rzuciłam tej wołowinki do rosołu, ale rosół oczywiście bombowy wyszedł. Polecam tak raz na jakiś czas zrobić rosół taki tłusty. E, fajny był. W sumie jeszcze jest. Będzie pomidorowa. A właśnie rosół zrobiłam, bo wyobraźcie sobie, że Krystek się rozchorował, tak dychał. Ale najlepsze to było, że stwierdził, że e, skoro jest chory, a na urodzinach będą małe dzieci i będzie mała Marysia, to on nie chce ich zarazić. Więc on sobie zamówi pizzę na obiad i na kolację, tą największą, i on sobie w domu posiedzi. I tak zrobił. Zamówił sobie pizzę, tą największą, nie wiem, chyba czterdzieści pięć centymetrów. Zjadł trochę na obiad, potem zjadł na kolację, jeszcze Wojtek się na kolację załapał i jeszcze na śniadanie mieli, więc w sumie dużo mu tej pizzy wyszło. I siedział na Xboxie. Ale na szczęście mogłam go kontrolować, bo mam taką aplikację Family Link i jak moje dziecko nie odbiera telefonów ode mnie, to tam można odtwórz dźwięk. Ja słyszę, co się dzieje w telefonie. Tylko ciii. Ja wiem wtedy, co tam koło niego się dzieje.
Jakby go mordowali, to bym przynajmniej słyszała. <laughs> Oczywiście taki żarcik. Mm, dobra, słoneczka moje kochane. Witajcie jeszcze raz. Mam nadzieję, że ta pogadanka Wam się podobała. Myślę, że wszystkie informacje, które chciałam Wam przekazać, przekazałam. Yy, I co? Idzie i wracamy, tak? Już jestem na tyle ogarnięta, że wracamy. I, i, i może jak zrobię obiad i jak Wojtek wstaje, to Wam pokażę jego pokój. Chociaż zacznę od jego pokoju, a potem Wam na końcu zrobię, jak wygląda jego pokój już po, z meblami. O, to będzie dobry pomysł. Zaczniemy od jego pokoju, zrobimy tour po mieszkaniu i wrócimy do jego pokoju, jak już będą meble spały. Genialna jestem. Dobra, słoneczka moje kochane, do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!